Konto firmowe, jakie korzyści przynosi rachunek firmowy? Konto firmowe jest nieodzownym elementem prowadzenia biznesu. Rachunek firmowy zapewnia nie tylko wygodę, ale i liczne korzyści dla przedsiębiorców. W tym artykule omówimy, na co zwrócić uwagę przy wyborze konta firmowego i jak przebiega proces jego zakładania konta. Porównamy także najlepsze oferty dostępne na rynku, przedstawimy korzyści z posiadania takiego konta oraz omówimy strukturę opłat i prowizji. Podstawy wyboru konta firmowego, co należy wiedzieć? Wybór odpowiedniego konta firmowego jest ważną decyzją dla każdego przedsiębiorcy. Podstawowe kryteria, na które należy zwrócić uwagę, to opłaty za prowadzenie konta, koszty transakcyjne, dostępność kredytu w rachunku bieżącym oraz funkcjonalność bankowości internetowej i mobilnej. Ważne jest również, aby bank oferował dostosowanie usług do indywidualnych potrzeb firmy, w tym elastyczność w zakresie limitów transakcyjnych i dostępu do dodatkowych produktów finansowych. Warto także zwrócić uwagę na jakość obsługi klienta oraz dostępność placówek i bankomatów. Dla firm o międzynarodowym zasięgu ważne mogą być również usługi związane z prowadzeniem rachunków walutowych oraz koszty przelewów zagranicznych. Jak założyć konto firmowe? Krok po kroku. Założenie konta firmowego zwykle zaczyna się od wybrania banku i oferty, która najlepiej odpowiada potrzebom Twojej firmy. Następnie należy zgromadzić niezbędne dokumenty, takie jak wyciąg z K R S dla spółek, N I P, REGON oraz dokumenty tożsamości osób uprawnionych do reprezentowania firmy. Po wybraniu banku i przygotowaniu dokumentacji krok następny to wypełnienie wniosku o otwarcie konta. Można to zrobić online lub osobiście w placówce banku. Po zatwierdzeniu wniosku i aktywacji konta, przedsiębiorca otrzymuje dostęp do bankowości internetowej i może zacząć korzystać z konta. Porównanie najlepszych ofert kont firmowych. Porównanie ofert kont firmowych powinno uwzględniać kilka kluczowych czynników, takich jak opłaty za prowadzenie konta, koszty transakcji, dostępność kredytów oraz funkcje bankowości internetowej. Warto również zwrócić uwagę na dodatkowe usługi oferowane przez bank, takie jak chociażby wsparcie dla przedsiębiorców, narzędzia finansowe czy oferty specjalne dla nowych klientów. Różne banki mogą oferować specjalne pakiety dla startupów, małych i średnich przedsiębiorstw, a także dla dużych korporacji. Porównując oferty, warto również zwrócić uwagę na opinie innych przedsiębiorców oraz na rankingi kont firmowych publikowane przez specjalistyczne portale i czasopisma. Konto firmowe, jakie korzyści przynosi Twojej działalności? Posiadanie konta firmowego przynosi szereg korzyści dla biznesu.
Po pierwsze, ułatwia zarządzanie finansami firmy, umożliwiając łatwy dostęp do środków i przejrzyste rozliczenia. Dzięki oddzieleniu finansów osobistych od firmowych przedsiębiorca może lepiej kontrolować przepływy pieniężne i efektywniej planować budżet. Konto firmowe często oferuje także dostęp do narzędzi finansowych, takich jak kredyty, linie kredytowe czy możliwości inwestycyjne, co może wspierać rozwój i stabilność finansową firmy. Dodatkowo, banki oferują różne usługi dodatkowe, które mogą pomóc w zarządzaniu finansami, jak dostęp do doradców finansowych, narzędzi do zarządzania płatnościami czy usług księgowych. Przewodnik po opłatach i prowizjach kont firmowych. Opłaty i prowizje związane z kontem firmowym mogą znacząco różnić się w zależności od banku i wybranej oferty. Podstawowe opłaty to zwykle koszty prowadzenia konta oraz opłaty za transakcje, takie jak przelewy krajowe i zagraniczne. Wiele banków oferuje jednak pakiety, które umożliwiają zmniejszenie lub nawet całkowite wyeliminowanie niektórych opłat przy spełnieniu określonych warunków, na przykład przy utrzymaniu minimalnego salda na koncie lub realizacji określonej liczby transakcji miesięcznie. Dodatkowe opłaty mogą obejmować koszty kart debetowych i kredytowych, opłaty za korzystanie z kredytu w rachunku bieżącym czy prowizje za usługi dodatkowe. Ważne jest, aby dokładnie zapoznać się z tabelą opłat i prowizji dostępną na stronie internetowej banku lub w placówce, aby mieć pełną świadomość potencjalnych kosztów związanych z prowadzeniem konta firmowego.